Poszukujemy mistycyzmu, takiego zachwytu, takiego uczucia pełni, e, radości, gdy czujemy na swoim ciele tą gęsią skórkę, gdy te włosy tak wstają, gdy czujemy, jak przepływa przez nas energia. I to się dzieje na przykład, jak patrzymy na piękny kwiat, słyszymy piękną muzykę, jak odczuwamy swoją własną wrażliwość, swoje własne piękno, swój własny taki indywidualny smak, rys, wibracje, gdy czujemy coś do samej głębi swojego jestestwa, gdy patrzymy na piękny zachód słońca, gdy cieszymy się uśmiechem małego dziecka, gdy patrzymy na piękne drzewo, gdy patrzymy na płynącą rzekę, gdy dostrzegamy uśmiech swój własny albo drugiego człowieka, albo ukochanej osoby, wtedy czujemy coś do głębi. Całe nasze ciało fizyczne jest przepełnione tym takim impulsem elektrycznym. Czujemy, że coś jest wspaniałego, że jest coś istotnego. I wtedy czujemy też często takie wyciszenie, jakbyśmy sami się wsłuchiwali w swój zachwyt albo taki stan energetyczny i trwali w takim zachwyceniu i się zastanawiali, wow, co to takiego? Ale fajne, ale miłe. Poszukujemy właśnie takiego tchnienia Boga, Stwórcy w nas, poczucia swojej mocy, sprawczości, piękna i sensu swojego istnienia, takiego też swoistego połączenia ze sobą samym, z innymi osobami, z innymi istotami, zwierzętami, roślinami. Szukamy takiego zachwytu, w którym możemy się rozpłynąć w takim uczuciu błogości i spokoju.